Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj postaramy dla was się dodać kolejną kostkę do konkursu za wpłatę z kodem adiksoon, ponieważ w końcu zeszła kosa na stronie. Flip Tut... Fli, te, kurwa, Flip Tiger Tut wpadł do Jano dwadzieścia trzy, także gratulacje Jano i dziękuję ślicznie, że wpłacałeś z moim kodzikiem. Za chwilę, mam nadzieję, szybciutko uda nam się tutaj kolejną kostkę dodać. Na samym końcu odcinka też wam pokażę, jako dodałem, więc dla płacących z moim kodem cały czas tutaj będziecie mieli kolejną kostkę do wygrania. Ale zanim to, klasycznie w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć wziął na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek. A jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez dwa O, gdzie dostajecie dwie darmowe skrzyneczki oraz dziesięć procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No to zacznijmy polowanie na jakąś konkretną kostkę. Może zacznijmy od bitwy. Ja to tutaj dodam takie skrzynie, gdzie będzie w miarę łatwo tą kostkę nam, mam nadzieję, wydropić. A więc tak. Jeśli chodzi o takie tańsze, yy, to na pewno Dream Knife'a, Shadow Daggers, ale czy ja Shadowy? Shadowów wam nie chcę dawać raczej. Dobra, dajmy Dream Knife'a, dajmy tutaj Tiger Tootha. I jeszcze, no oczywiście skrzynka z... O, czekajcie, ta może być jeszcze. I ta. To, albo nie, nie, ta nie, ta nie, czekajcie. Leciuteńki błąd, to bym dodał, dwie T O. Jest pierwsza bitwa, zobaczymy, czy będzie fart. Bo jeszcze tą bitwę trzeba wygro- wygrać oczywiście. No i lecimy. Zaczynamy tutaj od Dream Knife'a, gdzie najdroższa kosa to jest... O kurczę, to jest złoto, to jest złoto. Ale trzeba te złoto jeszcze trafić. Zobaczymy, czy jakiekolwiek w ogóle tutaj z tej skrzyni korony nam wylecą. Bo jak na razie mój oponent ma tutaj prowadzenie, a nam to tak średnio, nie? Tutaj leci, średnio najeża. Ale dobra, mamy tutaj kolejną skrzynię. Wydropi nam coś tutaj dzisiaj. Hello, hello, dawaj tu koronę jakąś, jedną przynajmniej. O, jest korona, wyleciała. No niestety coraz bardziej powiększa swoje prowadzenie Huntsman i kurczę, no i ten Huntsman, no idealna kosa by do konkursu była, no. Idealna. No i niestety. No to może krystal, może z krystala cokolwiek nam wyleci. No jak na razie to jest tragedia.
Na razie to jest tragedia. Jeszcze kolejna konkretna, fajna, ładna kosa, którą byśmy raczej nie pogardzili. No, raczej po bitwie, nie? Chociaż tu jeszcze są niby najdroższe skrzynie teraz. Więc szansa jakaś jest, ale czy damy radę tutaj cokolwiek trafić? Nie, no w tej bitwie nic nie damy radę trafić. No totalnie tu nic nie leci. No totalne gówno. Jezu, nie mogę na to patrzeć. Dobra, niech ona się kończy, nie? Dobra, wypierdzielam tak. Tą skrzynię, tą i tą. Tiger w miarę się sprawdził, z Tigera tam jakieś kostki wyleciały. Więc Tigera możemy sobie tutaj zostawić. A weźmy takiego laba. No i dobra, druga bitwa. Zobaczymy, czy teraz lepiej nam się troszeczkę przyfarci. Czy korony w końcu zaczną nam lecieć. Nie, no bez jaj, bez jaj, bez jaj. Nie, no bez jaj, no bez jaj. Ale dobra, ty. Całe szczęście trafiamy jakąś ziemkę za osiemset złotych. No z, dwo-, z dwojga złego lepiej w tą stronę. No dobra, no. Niech będzie, niech będzie. Korona jeszcze tutaj z Tigera, przynajmniej jedna dzisiaj. No, na sam koniec taki prezencik malutki tutaj. Nie chcę, nie chcę dać tych koron. Oj, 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 dzisiaj ciężko tutaj. Opornie fest, opornie fest, ale tutaj mamy koronę, a tu korona jest gruba. Eee, Snosito! Dobra. Proszę, wygrajmy to, proszę. Tu jest taka dobra kosa na konkurs dla was. Naprawdę bardzo ładna. Jest kolejna korona. Jest kolejna korona. Dobra, kolega, kolega. Już możesz się pakować do domu, a to od isamu. Już możesz się tu pakować do domu. Zaczęły tutaj koronki lecieć i to jeszcze idealnie. Oj. No tutaj się dzieje. Dobra, nie ma co gdybać, bo jeszcze jedna skrzynia do końca. Jakby teraz koronę dostał, to by była tragedia, ale całe szczęście nie dostał. I mamy bitwę. Dobra, dodajemy tutaj kostkę. Jaka tam była wpłata na tamtej kostce? Zrobiliśmy wam. trzydzieści. Dobra, dajmy tutaj dwadzieścia pięć złotych. Trzymajcie, dwadzieścia pięć ziko. Z kodem adiksoon macie teraz tutaj takiego Tiger Tutka ładnego. No całe szczęście ta koseczka tutaj zeszła, troszeczkę tu czasu minęło. Zobaczymy, jak będzie z tą, może z tą będzie szybciej. W każdym bądź razie ładna koska tutaj wleciała. A my chyba jeszcze się nie zatrzymujemy. Możemy tak, to co w ekwipunku mamy sobie zostawić. Free case'y bym sobie też otworzył na pewno dzisiaj, więc zobaczmy, co tu z free case'ów nam wyleci. Dobra, sto siedemdziesiąt trzy złote, dobry dosyć drop. I tu trzysta czterdzieści dziewięć, okej. Zawsze tutaj coś do podbitki jest. Kurde, no powiem wam, że dzisiaj mi siedzi ten Tiger, nie?
I tego Tigera to ja bym tutaj włożył jeszcze na początek do bitwy. I teraz. I teraz Krystal. I taką bitwę musimy wygrać. Dobra. Wygrywamy dwie początku. Kusiło mnie, żeby dać underdoga, ale może, może jeszcze szczęście się nasze nie skończyło. No w sumie ono się dopiero zaczęło. To czemu mam, miałoby się od razu kończyć? Niech tutaj pociągnie to, niech to pociągnie. Na tamtą kostkę, dla widzów, dla widzów w case'ach widzisz, jak ja jestem tutaj dobry. Możesz tutaj jeszcze jedną kostkę dla Adiksona zarzucić. Koronkę. Dobra, ten Tiger to tak go się dobrze ogląda dla oponentów, bo im coś leci, a tak nam na tym Tigerze to totalnie nic. Ale teraz ani dla mnie, ani dla naszych oponentów. Znaczy w sumie to oponenta. Co tutaj leci, ty? Co tutaj leci, ty? Zaczęły kosy zebać tej skrzyni. To jest przewaga. Ale teraz korona. W ogóle jest korona. Ja już na, jestem, naprawdę jestem pogubiony. Ja nie wiem, w której skrzyni... O, tutaj jest korona. O, jest, jest, jest. No i... No i tu na sto procent jest. I co z tej korony? Ja... Kusiło tego underdoga, kusiło. Dobra, jeszcze tu nie jest to koniec całkowity. Wiecie, co bym zrobił? Ostatnia szansa dla Tigera. Jeszcze tego underdoga nie daję. No dosłownie nic na tej skrzynce dzisiaj nie dropniliśmy. Nic. Czekam. Czekam na korony. W ogóle jaka kosa bez korony wyleciała tutaj. Też ciekawe dosyć. Okej. Wyleci nam dzisiaj ta korona, czy nie? W tej skrzyni. Nie, no nie będzie, nie będzie nam dane. No nie będzie nam dane zobaczyć dzisiaj korony. No nie, nie da rady na tej skrzynce. Po prostu. Ostatnie dwie. Dobra, tutaj Bat już przesądzona wygrana. Dwie korony trafił na tej bitwie. No nie ma. Nie ma chuja we wsi. Nie ma. I bajonet. Jeszcze na sam koniec. A kurde, nie odpuszczę tej skrzynki. Naprawdę nie odpuszczę. Ostatnia bitwa. Tiger. Tiger. A jest Tiger zboostowany? Jest, ale pewnie on jest miliony warty.
Dwa. Nie, no dobra, nie, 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 nie. No. Może aż tak nie przesadzajmy. Chociaż przy, przy tej pasie co jest, to nawet nie wiem, czy ja bym z tego Jokera trafił, tego jakąkolwiek korony. Więc niech będzie tak, jak to przegramy, to koniec. A jak wygramy, to też koniec. To jest ostateczna bitwa dzisiejszego odcinka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy cokolwiek nam tutaj wyleci, bo dzisiaj ta skrzynia nas tak wydymała bez gumy, że to jest szok. Jednak, jednak Adiksoon rozsądniejszą decyzją by było wyjść po prostu z tej skrzyni i ją kurwa nie robić, niż ją katować i liczyć na jakiś cud, no bo to cud, cud tu się musi wydarzyć, żeby nam korona wyleciała. Ja naprawdę za tym Tigerem przepadam, lubię tą skrzynię, bo potrafi te kosy ładne sypnąć. Jak mogliście na początku moich oponentów widzieć, że fajnie sypała, ale czasami to, jak ona mnie wkurza i to, jak ona ma długie serie, gdzie my totalnie z tej skrzyni nic nie dostajemy, to nie, nie ma drugiej takiej skrzyni. No nie ma drugiej takiej skrzyni, która nas by tak dymała. A z drugiej strony nie ma takiej drugiej skrzyni, gdzie też są takie kurwa konkretne pasy, że są takie comebacki i takie wygrane. No, no ta skrzynka ma dwa dna. I niestety jest wylosowane takie dno, że się utopimy zaraz, nie? Że się utopimy. I chyba trzeba sobie z tą skrzynią po prostu przerwę zrobić. I to dosłownie, oczywiście. No ja tym mówię, no i same korony dla mojego oponenta, nie? Same korony dla mojego oponenta. Dobra, widzowie. Kosteczka jest założona, to główny zamysł odcinka, no niestety. Tiger nas wydymał, a wy macie Tiger Tuta do wygrania na stronie. I macie, mam nadzieję, że wy wydymacie tutaj mnie. Wam was. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Nara. Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana i kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap. Z kodem adiksoon dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty.